To było spotkanie podsumowujące sezon, ubiegły sezon zimowy. Bardzo dobry, bardzo udany sezon zimowy. Sezon, który pewnie będziemy pamiętać, bo on daje duży, duży, dobry, optymistyczny prognostyk na, na igrzyska w Soczi. Ale też spotkanie po to, żeby właśnie porozmawiać o przygotowaniach do Soczi, żeby zaprosić zawodników do klubu Polska Soczi i żeby porozmawiać o tym, czego brakuje ewentualnie w tych przygotowaniach, co można poprawić, w jaki sposób tę, tę współpracę między nami usprawnić. Wiem, że zawodnicy wymienili się kontaktami z ludźmi od nas, z, też z szefem klubu Polska Soczi, czyli z panem Sebastianem Chmarą i myślę, że to spotkanie naprawdę było bardzo potrzebne. A ponieważ największym problemem sportów zimowych w Polsce są, jest problem infrastrukturalny i to, to, to nie ulega żadnej wątpliwości, bo właściwie którejkolwiek dyscypliny, któregokolwiek sportu nie dotkniemy, to zawsze jest to, jest to największa bolączka. Więc udało się jako odpowiedź, pewnego rodzaju odpowiedź, przygotować list intencyjny w sprawie tej inwestycji na Polanie Jakuszyckiej i, i mam nadzieję, że to już jest ten pierwszy krok, na pewno nie ostatni, ale ten pierwszy krok, który sprawia, że również infrastrukturalnie polskie sporty zimowe będą wychodziły z tego dołka.
Jakie uwagi i prośby zgłaszali do Pani zawodnicy?
A myślę, że to nawet nie są takie rzeczy, o których powinno się mówić publicznie, bo czasem są jakieś, jakieś problemy, ale to są raczej rzeczy, które będziemy rozwiązywać indywidualnie i w stosunku do konkretnych osób, a raczej nie nadaje się do tego, żeby, żeby o tym publicznie opowiadać.
Jak w tej chwili idą przygotowania do Soczi?
No myślę, że dobrze. No teraz musimy dać chwilę odpoczynku naszym zawodnikom, bo dopiero skończyli sezon. Część już ma kwalifikacje, część będzie walczyła o te kwalifikacje, więc na pewno wielki wysiłek przed nimi. Mi bardzo zależy na tym, co szwankowało przed Londynem, bo uważam, że jednak szwankowało, czyli pełen monitoring tego treningu, przede wszystkim monitoring zdrowotny i, i, i taki, żebyśmy nie, nie, jakby nie bali się i nie, nie obawiali się tego, że, że będą kontuzje i że będą, no, mogą się zdarzyć, wiadomo, ale taki dobry monitoring też może zapobiec wielu niedobrym wydarzeniom właśnie w tej, w tym obszarze.